Proszę Państwa, witam w naszej trzeciej, ostatniej części relacji. W niej mamy dodatkowe piętnaście minut na dogrywkę. Nie wymagamy dogrywki pół godziny, dlatego że mamy blisko ratingu do, docelowego. Udało nam się w miarę wybrnąć z opresji, kiedy rating wynosi tysiąc osiemdziesiąt osiem. Brakuje nam tylko trzech punktów do celu. Dlatego mamy przysłowiowe piętnaście minut, by ten cel osiągnąć. Łatwo nie będzie, ale też nie można się przekreślać. Swoich szans będziemy szukać w turnieju Fictional Hills, czyli typowym turnieju niedzielnym. Zobaczymy za chwilę, czy będzie to możliwe, to odrobienie całej straty, chociaż łatwo nie będzie. Na początek w Kigali dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Hmm. Nie jest źle, bo rywale na podobnym poziomie, czyli jest szansa, że powalczymy, by od początku naciskać poziom i swoje warunki. Teraz dziewięćdziesiąt cztery i pół znowu, wysokie noty, będzie drugie miejsce. No, drugie miejsce to jest interesuje minimum, bo pod względem ratingu mamy drugi wynik. Więc jak najbardziej drugie miejsce jest taki cel minimum, natomiast walczymy o pierwsze miejsce oczywiście w poszczególnych konkursach. Tutaj nie ma innej opcji. Teraz bardzo ładnie seria finałowa, dziewięćdziesiąt siedem i pół jest wygrana? Nie, chyba nie dał za wygraną. Ale rating bez zmian na pocieszenie, więc wciąż jesteśmy w grze. Wciąż tylko te trzy punkty. Zosta- teraz jadowniki przed nami. Duża skocznia, czternasta belka. Zaraz zobaczymy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Wiadowniki będzie trudniej, bo to mamy problem z tym, żeby odlecieć zazwyczaj. No i początek sto dwadzieścia trzy metry. Hybart odpalił sto dwadzieścia osiem i pół, co ciekawe. Ja się się mogę zastanawiać, jak, jak to możliwe, że on tak odleciał, no nie? A no można. I ja też będę miał skok teraz pod sto trzydzieści metr. sto trzydzieści i pół, ale to jest tak jak Grzegorz Koszuba ląduje dalej, prawda? Hybart tuż za nami. Dwie dziesiąte punktu straty, przegrał notami. Wygrał metrami, więc też nie będzie łatwo. Grozi nam tutaj trzecie miejsce w tym konkursie. I tak będzie, będziemy płot na progu w serii finałowej, czyli niestety tutaj będzie strata, najwidoczniej jednego punktu. Eee, a nawet będzie, będzie więcej straty, bo my mamy ostatnie miejsce, więc może być strata dwóch punktów. Jeden, na szczęście jeden. Uff. Za chwilę King Yang. To jest duża skocznia, sto czterdziestometrowa. Będziemy szukać rewanżu, mam nadzieję, że skutecznie, chociaż chyba oczywiście głównym rywalem będzie cały czas tutaj. King Yang to trochę łatwiejsza skocznia będzie, bo to już nie taki trudny próg, chociaż też nie najłatwiejszy, trzeba przyznać. Dziesiąta belka, no, blisko życiówki. sto trzydzieści metrów, miejsce drugie. Hybart wygrywa, sto trzydzieści trzy metry, metr trzy metry bliżej, ale wyższe noty, więc ta przewaga nie jest taka aż wyraźna. Zobaczymy, co będzie w konkursie.
Ale podobnie z naszej strony. Nie będzie wiele zmiany. Niestety najgorsze co najwyżej. sto dwadzieścia pięć metrów, proszę zobaczyć. Znów miejsce ostatnie. Znów jakaś strata ratingowa, punkt albo dwóch. Walczymy o miejsce trzecie tutaj. Żeby te wtedy były mniejsze po prostu. Nie jest dobrze. Yy, no bo na razie ta dogrywka nie jest po naszej myśli. A musimy walczyć do końca. sto dwadzieścia sześć. No ratujemy miejsce czwarte na rzecz trzeciego, ale tracimy punkt. Natomiast gdyby nie ta porażka, mogło być inaczej. Teraz Alger. I tu będzie wielka szansa, no bo to jest mniejsza skocznia. dwudziestopięciometrowa. Tutaj pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tu się może wiele zdarzyć. Oj, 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 spóźniony skok na początek. Ale do tego wypadek pracy pewnie, pewnie w konkursie będzie już lepiej. Hybart niespodziewanie niemal perfekcyjnie dwadzieścia sześć i pół metra. Hybart ewidentnie jakby rósł w siłę. My tymczasem dwadzieścia cztery metry, trochę niższe noty, no ale miejsce trzecie. Hybart tym razem słabiej. Dwóch rywali uciekło wyraźnie punktowo. O, teraz ładniej. dwadzieścia sześć i pół, wyższe noty, miejsce drugie. No troszkę lepiej. Ale rating jest to urosnąć. Za chwilę Zielęcice z punktem K dziewięćdziesiąt. Tu, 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 tu. Punkt K dziewięćdziesiąt. Yy, ósma belka startowa i początek obiecujący. osiem, dziewięćdziesiąt jeden metrów. Yy, niestety tylko trzecie miejsce. Aż się zdziwiłem trochę <laughs> szczerze, że tylko trzecie miejsce. Myślałem, że będzie chociaż drugie. Myślałem, że na pierwsze może zabraknąć, no ale że na drugie zabrakło, to już trochę jestem zdziwiony. O, teraz lepiej. dziewięćdziesiąt pięć i pół jest drugie miejsce. To chyba tracimy dwa i pół punktu, co jest do odrobienia. Chociaż chyba tak prowadził poprzedniej, to on zawsze do tej pory wygrywał, więc nie będzie łatwo. dziewięćdziesiąt pięć i pół. No niestety, chyba nie dał za wygraną. Na równi występ, ale dla nas bez zysków. Za chwilę Ironwood z punktem H S sto osiemdziesiąt metrów. Teraz trudniejsza potyczka, bo to mamusia skocznia. Taka mini mamucia, no ale jednak. jedenasta belka. Rozmiar sto osiemdziesiąt. No. Sama dołoż, dobra, sto osiemdziesiąt pięć metrów, proszę zobaczyć, Hybart był tylko blisko naszego wyniku, no ale chyba jest naszym głównym rywalem tutaj. W kontekście tych punktów ratingowych. To ma dawać te punkty, których nam brakuje. Teraz słabiej. sto sześćdziesiąt trzy i pół, no niestety. Rywale wykorzystują naszą wpadkę. Niemiłosiernie, bo nikt nie popełnia błędu. Jak pech, to pech. Na razie mamy dużo pechowych występów, bo trafiamy zawsze tam, gdzie rywale Mniej więcej też nie popełniają błędów. To tutaj ostatnie miejsce. Tracimy dwa punkty i nam ta dogrywka się oddala. Generalnie. A za chwilę Krasnojarsk. Zostało nam około siedem konkursów do końca. Co będzie, to będzie oczywiście. Jeśli się nie uda, no to jutro będzie kontynuacja. Jutro turniej Pucharu Świata. Więc też będzie szansa jeszcze, by ten rating nadrobić. Chociaż szansa trochę będzie mniejsza niż dzisiaj. Bo tam bardziej różnorodne skoczni niż dzisiaj. Teraz, aj, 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 ale odległość dobra, sto czterdzieści osiem metrów. Pod względem odległości było najlepiej w stawce. Także no, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie była nadzieja, że, tu się, że tutaj będziemy groźni. Teraz w konkursie będziemy szukać też nadziei. Chociaż nadzieja będzie trochę mniejsza, bo skok słabszy. sto trzydzieści siedem metrów. Hybart prowadzi o cztery punkty. Także nie jest dobrze. Grzegorz Koszuba opuścił grę, dołączył, znowu opuszcza, nie wiadomo o co chodzi. My szukamy szczęścia, tutaj jeszcze możemy powalczyć w drugiej serii zwycięstwo, być może pierwsze przełamanie w końcu. sto czterdzieści dwa, niestety. Hybart i tak zrobił swoje. Szkoda, ale punkcik zyskujemy chociaż. W końcu chociaż jeden punkcik. No i teraz Tromsø. piętnasta belka, rozmiar sto czterdzieści dwa metry. Sobiutko. osiemdziesiąt dwa i pół. Chyba i Białkowski po sto dwadzieścia cztery i pół, także nie byle co generalnie. Jak na te warunki zapewne. I tutaj wiatr chyba jest mocno w plecy po prostu. Chociaż, he, nowa życiówka. sto trzydzieści siedem i pół. No brawo. Gdzie szansa, by jeszcze wygrać zawody. I dopisać kolejny punkt ratingowy. Gdyby się to udało. E, miejmy nadzieję, że się uda, chociaż nadzieja taka pół na pół. Skok nowy niestety słabszy. Zobaczymy. sto dwadzieścia pięć i pół, no niestety tutaj nawet Białkowski nas pokonuje, ależ pech. Ależ pech niestety. No tracimy kolejne dwa punkty nawet. Aż się zdziwiłem, że aż dwa <laughs> swoją drogą. Zostało pięć konkursów, proszę Państwa. Do końca. Pięć konkursów, chyba że będzie nadzieja, to będzie jeszcze szósty. Ale pięć maksymalnie y, umownie. Rozegramy jeszcze. E, skocznia w Zagórzu, druga belka startowa, rozmiar dziewięćdziesiąt pięć metrów. Zaczynaliśmy z ratingiem tysiąc dziewięćdziesiąt osiem, jest minus pięć w tym momencie. W Zagórzu zaczynamy od błędu, dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Gdyby to był telemark, wygralibyśmy kwalifikację prawdopodobnie. Czyli jakaś nadzieja znowu się pojawia, że możemy być groźni, ale to tylko takie nadzieje połowiczne generalnie. Najważniejsze dopiero przed nami.
Teraz ładnie. To najważniejsze. dziewięćdziesiąt cztery metry. Prowadzimy ex aequo z Hybartem. No on nie rezygnuje tutaj. Hybart ewidentnie chce być tutaj absolutnie dominatorem. No gdyby nie Hybart, to oczywiście byśmy tutaj raczej nie mieli problemów z dominowaniem w tym turnieju. A tak, znowu błędy nami determinują. I znowu dramat, tym razem miejsce trzecie, ale, ale wiadomo, ucieka nam znowu szansa na coś lepszego. Za chwilę Pleśna, duża skocznia. sto trzydzieści osiem metrów. Potrzebujemy samego zwycięstwa tak naprawdę, żeby tutaj przyspieszyć te tempo odrabiania ratingu, bo no niestety, jak już mamy straty tych pięciu punktów ratingowych, odrobienie tych punktów nie będzie łatwe. Bo trzeba albo pięciokrotnie być w top dwa, w top dwa, a to nie jest proste dzisiaj w tym składzie, albo wygrać trzy konkursy z rzędu. Przy przegranych, przy przegranych wygranych powinno być cztery albo pięć punktów ratingowych. Teraz w Pleśnej sto trzydzieści dwa i pół metra, wysokie noty, ale proszę zobaczyć, Kaszuba i chyba dalej. Natomiast stracili na notach sędziowskich i to nam może pomóc. Z jednej strony. Czy to się uda, zobaczymy. Na razie skok finałowy na progu nie było idealnie, więc na pewno nie będzie cudownie. sto dwadzieścia sześć i pół, niestety miejsce trzecie pozostało. No, uciekło, ucieka ten wynik. Zostały tylko trzy konkursy. Tylko trzy konkursy do końca. Próbujemy dogonić Białkowskiego, ale też nie idzie to łatwo. Teraz Matysówka i teraz chyba taka bardzo ostatnia szansa się pojawia dla nas, bo to jest mniejsza skocznia. Rozmiar dwadzieścia dwa metry. Więc po to, po, pozornie wydawałoby się skocznia po naszej stronie, prawda? Na początek dwadzieścia jeden i pół metra będziemy faworytami obok Hybarta i Białkowskiego. Trochę z błędem na razie Kaszuba, ale w konkursie może i on dorównać poziomem tutaj. Teraz ładnie. dwadzieścia jeden metrów, trochę niższe noty, ale mamy drugie miejsce. Kaszuba niespodziewanie odpalił. A my tu walczymy oczywiście. My walczymy tu o marzenia tak naprawdę teraz. Skok finałowy ładniejszy, dwadzieścia jeden i pół metra, ale Kaszuba dał radę. Rating nasz bez zmian. Białkowskiego doganiamy na sześćdziesiąt punktów. Za chwilę Sarajewo, kolejną nadzieją. Żeby była nadzieja, trzeba wygrać zawody. Ale to wiadomo, nie od dziś. No i teraz początek <laughs> trzydzieści trzy i pół metra. Niby dobrze, bo drugie miejsce, prawda? Że tragedii nie ma, no ale wiadomo, że chciałoby się więcej. Teraz trzydzieści pięć, drugie miejsce. I chyba realnie to drugie miejsce powinniśmy zająć. Białkowski będzie najlepszy, chyba że popełni błąd. A my walczymy realnie o drugie miejsce. No chyba że Łódź Szczęścia i Białkowski jednak nie da rady. No ale my nie dajemy rady tymczasem. Białkowski dał radę, więc i tak nie byłoby zwycięstwa. No ale miejsce ostatnie. No i został ostatni konkurs. Nie będzie nawet nadziei, dlatego że nawet jak tu wygramy, to tylko bronimy honor. Także dzisiaj niestety nieudany turniej, chociaż wydawało się, że będzie inaczej. Za chwilę na Nowy Sącz. sto trzymetrowa skocznia, trzecia belka.
Eee, no i początek dziewięćdziesiąt sześć i pół. Wygrywamy kwalifikację, no to jest jakaś nadzieja. Chyba Artem nie ustał skoku, na pewno go trochę może deprymować. A my szukamy szansy, no przede wszystkim. Szukamy szansy na to, żeby tutaj jeszcze pokazać klasę na koniec turnieju i chyba się uda. Pierwsza seria udana. Stoi pół metra. Jest drugie miejsce. Drugie miejsce będzie akceptowalne oczywiście. Top dwa musi być w tym konkursie, żebyśmy mogli zaliczyć ten konkurs jako udane zakończenie dogrywki. Co prawda rating ujemny dzisiaj, ale to też jest dzień, to też są zawody. Też będzie sporo okazji, by sytuację poprawić. W serii finałowej wygrywamy zawody. Jednak wygrywamy ostatnie zawody. Doczekaliśmy się tej wygranej honorowej, no i dzięki temu kończymy to z twarzą. W poczekalni pozostał Krzysztof Adamek. My pięknie dziękujemy. Mamy nadzieję, że jutro rating odrobimy. Nie udało się dziś, może jutro się uda. Zerkamy na turniej niedzielny. Turniej niedzielny to będzie turniej naprawdę D S J trzy. Chyba że, ale to chyba był z tamtego tygodnia. Z tamtej niedzieli. Jeszcze chyba nie zmienili informacji. Chyba że drugi, <laughs> chyba, że drugi rzędu ten turniej będzie, bo tak też może być. No, zobaczymy. Na razie pięknie dziękujemy. Widzimy się jutro. Eee, jutro Puchar Świata, więc troszkę większe wezwanie, bo więcej konkursów, więcej rywalizacji, ale być może więcej też szans na rating, żeby go przywrócić do optymalnego stanu. Do zobaczenia. A tymczasem miłego weekendu.